Witam, witam, witam w kolejnym odcinku z serii Crysis 2. Mamy dzisiaj za zadanie przedostać się do magazynu i znaleźć potrzebne nam informacje. Że nie przyciągając.
Coś tam jest? Na pozycję! Idę tutaj! Wszystkie jednostki! Widzieliśmy proroka, jest na molo! Rozwalcie skurwysyna!
Oho, już nas zauważyli. Wezmę sobie tą piękną snajperkę. Zmodyfikujmy ją troszeczkę. Ma tłumik? Tak, ma. Pięknie. Okej. Zajmijmy się kim trzeba.
Zgłoś się, gdy coś zauważysz.
Jest ich dosyć dużo tutaj.
CKM!
Co jest? Zauważyli mnie?
Czysto.
Nie, jednak nie. Dobra. Zaznaczmy sobie tutaj ich wszystkich. Będziemy ich łatwiej dostrzegać potem. Dobra, dobra, dobra. Niech się troszeczkę to odnowi. Okej, teraz jesteście moi. O. Da się to jeszcze jakoś przybliżyć? Jeszcze jacyś? No, trochę ich jest. O, zauważyli mnie. Dobra. Ta niewidzialna infiltracja nie wyszła do końca tak jak chciałem. Ale jeszcze nie skończyłem. No, wychyl mordkę. Ale fartownie się schylił wcześniej. Jeszcze jeden strzał. Okej, pięknie. To sobie zostawię. Okej. Odsapnijmy na chwilę. Troszkę ich tam padło. Przedostajmy się do tego oto typka. Dobra. Nikt nas nie widział. Okej, lecimy dalej. Przydałaby się jakaś amunicja. Coś w tym stylu, coś w ten deseń.
Dobra, kolimat jest po prostu idealny. Okej, mamy amunicję. Tak jak chciałem. Super. Bierzemy się za nich. Jacyś nawet tutaj dobiegli? Tak, jest jeden, drugi. Wow, ile ich tu jest? Dobra, załatwmy ich. Skara. Dobra. Chyba dosyć dobrze nam to wyszło. Są tutaj jeszcze i trochę ich jest sporo. O ile się nie mylę. Dobra, no trzech. Dobra, jeszcze oni.
Zgubiłem cel.
Załatwmy ich. I już po nich też. No dobra. Ogarnijmy trochę otoczenie. Może coś się ciekawego znajdzie. Jakaś amunicja, coś tego? Okej. Snajperka naładowana. Możemy lecieć. W drogę. Szukam jakichś skarów z modułem albo z granatnikiem. To potem daje dużą przewagę. Ale póki co możemy iść bez tego. Nie są aż tacy wymagający nasi przeciwnicy. Dobra, wszystko mamy. Wchodzimy na górę. Do magazynu. Zgodnie z celem. O.
Jakiś ruch w oddali. Idę sprawdzić. Potwierdzam. Sprawdź to i zgłoś się.
Dobra. Chodź tutaj. O, dobra. Nie ma sensu.
Mamy...
Dobra, mniejsza. Niech się chwilę uspokoi tutaj, towarzycho. Obczajmy, gdzie oni wszyscy są, bo ja ich w ogóle nie widzę na wizjerze. No to trochę jest lipne. No dobra, mniejsza. Poszukam ich w taki sposób. Dosyć tradycyjny.
Tutaj coś. No nic. Chyba już wszyscy nie żyją. Chociaż skąd ten granat poleciał? Też nie mam pojęcia. Dobra. Jedziemy.
Dobra, widzę cię na kamerze ochrony. Słuchaj, jest tam trzech kolesi. Rozwal ich, zanim cokolwiek znajdą.
Okej.
Chyba wyszedł w pośpiechu.
Dobra, jeszcze nie. Wjedźmy spokojnie sobie tutaj. Tu była... O, właśnie, to jest fajne. Ale spokojnie.
To technologia Krajny? Coś słyszałem. To może być wróg. Nadzór! W laboratorium! Załatw go! Ciężki!
Przeżył.
Mamy martwego! Snajper!
Dobra, zaraz się tu pełno ich zbierze. Trochę to nieumyślnie zrobiłem. To jest fajna broń.
Prorok, rozwal ten terminal i wynoś się stamtąd. W twoim kierunku leci śmigłowiec.
O!
Musisz się pośpieszyć.
No dobra. Zajmijmy się terminalem. No może po prostu tak. Okej.
Lazur 1, wasz cel jest w laboratorium.
Cacy.
Zdejmijcie go. Zrozumiałem.
Mhm. Przygotujmy się na małą rozwałkę. O. Dobra, dobra, chwila. Chwila, moment. Ja tutaj już mam jeden. Zmieńmy sobie to troszeczkę. Okej, tak będzie zajebiście. Przygotujmy się na nich. Skąd oni wejdą? O, wow, wow, wow. Helikopter. Okej.
Mordę jeża. Rozwalają laboratorium. Szlak trafił lata badań.
Spróbujmy ich zdjąć.
Widzę cel. Zaczynam ostrzał. Potwierdzam, zauważono główny cel.
Zauważyli mnie? Dobra. Gdzie oni są? Pewnie gdzieś będą wchodzić z dachu albo z tamtej klatki, o ile się nie mylę. Zróbmy to dosyć rozważnie. Nie, no dobra. Walić.
Tu Lazurowy 7. Strzelec 2. Wycofujemy się.
Przeładujmy. O!
Widziałem jakiś ruch. Naprzód, zaatakować się!
Dobra.
Zgłoś się!
Skąd oni idą? A no właśnie. Na górze? Coś na dole? Dobra, zmienimy sobie na razie na to. Będzie trochę lepszym rozwiązaniem. Fuck. Ten laser naprawdę jest tu lipny.
Szukać dalej. Musi gdzieś tam być.
Dobra, gdzie jesteście? Oprócz tego, dobra.
Proszę o wsparcie!
Amunicja. Dobra, zajebiście. Dobra. Załatwmy. Wow. Zajmijmy się helikopterem.
Kula tu robi 7, mamy spore uszkodzenia.
Dobra.
Wycofujemy się!
Ja muszę zmienić tą <clears throat> pukawkę.
Prorok, natychmiast się stamtąd zabieraj. Przez tych gnojków wylądujesz zaraz na dnie rzeki.
Dobra. Gdzie są wszyscy?
Proszę o wsparcie!
Znowu lecą dachem. 1, 2.
Nie żyje! Mamy nieboszczyka.
Coś tego tutaj jeszcze są, tak? Dokładnie. Mówiłem. To musiało boleć. Dobra, zajmiemy się tymi na dachu. Gdzie jest trzeci? A tam siedzi. Okej, cacy. Chyba. A nie. Kolejni. Kocham snajperki. Okej. I co dalej? Chyba musimy stąd spadać. Zniszczyć śmigłowiec, okej.
A gdzie ten śmigłowiec teraz poleciał? Tam jest. No chodź.
Atakuję główny cel.
O, chyba nie poatakujesz.
O kurwa, spadamy!
<laughs>
Lazur 1 spada!
Wow. Wow. No dobra. No spoko. Uznajmy, że się nic nie stało.
O, stary, wciąż tam jesteś, dzięki Bogu.
No, też się z tego dziwię.
Słuchaj, przesyłam ci współrzędne do kombinezonu. To niedaleko.
Mhm.
Przygotowałem tam kołyskę, zabrałem ją z magazynu Krajnetu, kiedy odchodziłem z pracy. Nie jest tak wydajna jak ta w laboratorium, ale będzie musiała ci wystarczyć.
No jasne.
Spotkaj się z Nathanem Gouldem.
Gdzie? Chwilunia. Gdzieś tam, tak? Dobra. Przejdźmy tędy. Są tu jeszcze jacyś wrogowie? Chyba na to nie mogę liczyć. Dobra. Którędy, tędy? Nie, tędy chyba też nie. Chwilunia, chyba piętro wyżej. Gdzieś coś tutaj? Oj.
To zaraz za zaporą przeciwpowodziową. No dalej, stary!
Za zaporą przeciwpowodziową. Ale jak stąd muszę wyjść? Nie wiem, czy tamtędy, czy tędy? Nie wiem, spróbujmy tędy. Exitem. Może gdzieś wyżej to będzie. Też nie tutaj. No dobra. Okej. Nie mam pojęcia. No to gdzieś tutaj musi być. Odrzućmy te rzeczy. To musi być tutaj, no. A, no mówiłem właśnie. No super, okej. Udało się wydostać z magazynu. I którędy tędy muszę iść teraz? Po tym czymś. Dostajemy się na górę. O, i lecimy. Super. Gdzieś tam, okej.
Będą tu jacyś wrogowie? Oczywiście.
Włączono maskowanie.
Chwilę odsapnijmy. Dobra.
Włączono maskowanie.
Wow, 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 wow. Tego nie widziałem akurat. No dobra.
Włączono maskowanie.
Kurde. To było bardzo ofiarne.
Włączono maskowanie.
Dobra. Walić go. Auć.
Włączono maskowanie.
Dobra. Nie mam punktów wystarczająco, jak na razie. No okej, lecimy. Chodźmy do Goulda. Gdzieś to tutaj powinno być. No właśnie.
Dobra, już jesteś. Wysyłam po ciebie windę.
No to jedziemy.
Stary, nie uwierzysz, co tu się działo w ciągu ostatniej doby.
Pewnie nie.
Ludzie Barclaya dostają w centrum po dupie. Oddziały Krajnetu padają jak kurwa muchy. Prawdziwy chaos.
No siema, bracie.
Prorok. Rany, miło cię widzieć. Od tego czekania można dostać nerwicy.
Będzie małe zaskoczenie.
No dalej, szybko. Zamknijmy z powrotem te drzwi. Od tego szajsu, który wchłonąłeś po katastrofie.
Wjazd na chatę.
Systemy kombinezonu świecą jak lunapark. To na pewno wirus. Ta sama bazowa struktura, co w nanosplocie. Hargrave chyba oszalał, że używa tego gówna jak kevlaru.
No jasne. Połóżmy się. Zaraz będzie niemiłe zaskoczenie. <clears throat>
No tak. Tara Strickland, a? Córka sam wiesz kogo. To dopiero burdel, co? A Hargrave? Kto wie, co mu we łbie siedzi.
Połączenie nawiązane.
Dokładnie.
Proszę czekać. Systemy włączone. Ukończono inicjalizację.
Odczytywanie pamięci.
Rozpoczęto nanoprotokoły.
Dziwne.
Podstawowe skanowanie.
Ty nie jesteś prorok.
Czekaj!
O.
Ty nie jesteś prorok.
Wykryto zagrożenie.
Co to ma być? Kim jesteś? Czy Hargrave przysłał cię?
Rozpakowywanie pamięci wewnętrznej.
Znajdź Goulda. Tylko tyle mogę teraz zrobić. Jesteś wszystkim, co mogę zrobić. Mówili na mnie prorok. Pamiętaj mnie.
I wszystko jasne.
Znajdź Goulda. Tylko tyle mogę teraz zrobić. Jesteś wszystkim, co mogę zrobić. Mówili na mnie prorok. Pamiętaj mnie.
Transmisja przerwana. Systemy zasilania przekierowane. Można kontynuować.
Jezu, nie nadaję się do tego. Nie jestem twardzielem ze specjednostki jak ty. Jak prorok był.
Mhm. Co teraz? Wymyślisz, doktorze?
Jestem świrem od teorii spiskowych do kurwy nędzy.
Co tam masz? Jakieś krzaczki.
Ja pierdolę! Prorok miał nas stąd wydostać. Ci Marines lecieli po nas. A teraz? Znasz się na cefalopodach? Ha? Głupie pytanie, co? Jasne, że nie. A może chcesz wersję dla opornych? Dajemy sobie skopać dupska i to jebanym mątwom. Zastanawiałeś się kiedyś, jak się czuli Aztekowie i Inkowie, gdy po raz pierwszy zobaczyli ospę? Przecież widziałeś zarodnik, prawda? Widziałeś, co robi.
Widziałem.
Prorok ciągle mówił, że ma na to sposób.
Skan ukończony.
To niemożliwe.
Uwaga! Wykryto nieskalibrowane nanoobwody.
To oznacza...
Nośnik obcej tkanki 21%.
Dobra. Ten twój kombinezon jest oparty na samoleczącym, półorganicznym nanosplocie, wyprodukowanym przez korporację Hargrave Rush. Tak, ten Hargrave. On to opracował.
Rozumiem.
Prorok był w siłach specjalnych. Dostał od Hargrave'a kombinezon, ale zdezerterował. Jak wrócił, pieprzył jakieś bzdury, a potem Widzisz? Wirusowe podprocesy w wewnętrznych warstwach kombinezonu. To wygląda jak żywy kod. Jakby, nie wiem, chciał przystosować się do innych warunków. Może nowego zestawu danych. Co ja myślę? To, co tam widzisz, to specjalnie opracowywana szczepionka. Przed zarodnikami. Musimy to jakoś rozkodować. Nie dam rady, nie tutaj. Brakuje mi mocy obliczeniowej, musiałbym... Kurwa mać! W Nowym Jorku takie rzeczy można znaleźć tylko w laboratorium Hargrave'a na wyspie Roosevelta. W Pryzmacie. A to parę kilosów stąd. Wyprawa tam przy tylu cepidach to pewne samobójstwo.
Wow!
Cholera! Są tutaj!
Co jest, co jest, co jest, co jest?
Kurwa!
Ziomek, dobra, chodź, spadamy.
Kurwa!
Wstawaj. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Dobra, pokryję cię. Wow. Spróbujmy ich zająć.
Dobra. Zamykam drzwi.
Wow, nie mogę jednak.
Wyjdź i powstrzymaj ich.
Niestety nie mogę do nich strzelać, nie wiem z jakich przyczyn. Dobra, spróbujmy stąd. No, no.
Spieprzamy stąd!
No to gdzie ty jesteś, ziomek?
Już!
A, tutaj. Gdzie on się podział? No.
Czy są? Jeden z naszych został. Cel jest opancerzony!
Kurde, ale napierdzielają.
Cel jest opancerzony!
Dobra. Teraz trochę spokojniej. Jest tu jeszcze jakiś ziomeczek? Dobra, dobra. Zmieńmy sobie teraz snajperkę na kalimeta. Okej, będzie inaczej. Dobra. Ruszajmy.
Znajdźcie go! Potwierdzam, widzimy go.
O! Na razie. Będzie bolało. Wow. Uff.
Słuchaj, Alcatraz. Podłączyłem się do kanałów łączności Cell. Wygląda na to, że mieli cię zabrać na posterunek dowodzenia na Wall Street. Znam to miejsce. Można spokojnie założyć, że mają tam kołyskę dla kombinezonów z możliwością dogłębnego skanu. Musimy się przyjrzeć głębokim warstwom kombinezonu. Posterunek na pewno jest mocno broniony, ale pod ulicą znajduje się tunel ewakuacyjny. Idź do kościoła przy Wall Street. Tam znajduje się wyjście z tunelu. Trzymaj się dachów, tak będzie najbezpieczniej. Spotkamy się na miejscu.
<clears throat> Więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Było kilka intryg. Dotarliśmy do Nathana Goulda. Teraz musimy dotrzeć do siedziby Cell. Cell? No tak. Zapraszam do kolejnego odcinku. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć.